Przyznam szczerze, że to było moje największe pragnienie, kiedy przeżywałam pogrzeb Jana Pawła II, mieszkając na Pomorzu, w naszym domu prowincjalnym w Orliku. I wtedy tak sobie siedząc, oglądając to w telewizji, mówiłam, że mogę spać nawet na placu Świętego Piotra, ale bardzo bym chciała być na beatyfikacji. I tak się złożyło, że no, taka okazja się nadarzyła.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Cieszę się, że Ojciec Święty będzie mógł czynić jeszcze więcej dobra z tamtej strony. Myślę, że to, że Benedykt XVI w pierwszej encyklice napisał, że życie świętych staje się nie tylko w życiu ziemskim, ale również po śmierci, od dzisiaj będzie jeszcze większym udziałem Jana Pawła II wobec każdego z nas.
Co dziwne jest, że kiedyś papież nie odgrywał dla mnie żadnej roli ze względu na to, że miałem inne dążenia, inne pragnienia, inne prawdy, inne wartości, inna Ewangelia. Ewangelia świata, która przekłada się w sposób niedoskonały, nieprawdziwy i fałszywy. I od pewnego czasu, a dokładnie mówiąc od w sumie 4 lat, zrozumiałem, że to, co jest przekazywane poprzez Kościół katolicki, poprzez wiarę chrześcijańską, jest prawdą.
Niego na oczekiwanie kilku